I siemano, ziomeczki, dzisiaj jest taki nietypowy odcinek, bo dzisiaj sobie zagramy w... Uwaga, kto zgadnie? No chyba każdy zgadnie. Among Us. Tak, Among Usa. <clears throat> Teraz właśnie dopiero co go pobrałem, więc... Ogólnie już nagrywam trzeci film na zapas. Taki, no nie na zapas mówię. Nie? Ogółem taki. No to pewnie trzeba coś zaakceptować. Hmm, dobra, dalej. Dobra, jest git. Yy, dobra, ósmy. Dobra. Losowa data. Signing. O kurdała. Kurka wodna. Kurczaczki pieczone. Oła. Don't show the public unas. Extis, sorry. Dobra. Oła. Na kolano tak się walnąłem. Czekamy we szkoły. Dobra, lecimy. You try to join already started. Czyli ta gra już startnęła, no to? Też. Sorry za T T. No co jest? Jakieś porąbane. Dobra, wchodzę tutaj. The game you try to join is full. Co to jest w ogóle? Bez sensu. No, a na tą mapę mogę sobie na spokojnie wejść, kurde. Bez sensu jakiś. Ja wolę takie, takie bardzo takie wielkie. Nie zaczynaj jeszcze. Nie zaczynaj, bo się wkurzę. <laughs> Spakowana gra, bo można sobie wszystko mieć. Przecież więc... Fajnie. Mm. Nie wiem, tam można mieć takie coś na głowie, może mieć. Więc coś fajne. Kolor. A tam banana. Petów nie ma. No i w sumie jestem ubrany już, nie? No pewnie czeka ten... Pewnie czeka dalej aż ten... <clears throat> Aż milion osób dojdzie. No jest już piętnastka. No to no zaczynaj tą grę, mordo. Każdy już, każdemu się nudzi, patrz, już każdy chce wyjść stąd. Ja dopiero to jestem dwie minuty dalej, chcę wyjść też. Daj mi wyjść, mordziaty. Server closed the room due to... Nie no.
A ty przynajmniej, Krzysiu. Nie wiem, kto stworzył. Może Ninako. Ale please, no, zacznijcie tą grę. Sam za chwilę będę musiał, będę zmuszony sobie stworzyć tą grę. Nie będzie żadnego filmu, ani nic. Dobra, wychodzę. Nie wiem, co ja mam w ogóle zrobić teraz? Czekaj. Może nie po prostu na polskie, tylko na English. A, czat. No dobra, nie będzie na English. Może, o. No, kurde. Aż. A, dobra, no to, to nie, bo to jest... To jest zbyt bardzo dużo, zbyt szyb, zbyt szybszy, zbyt szybcy jesteśmy. Tutaj też, ale dobra, już tam. Odechciewa mi się aż, nie wiem, po prostu. Po prostu mi się coś tam odechciewa. Ale dlaczego ktoś ma mojego banana? Czy ktoś jest ubrany jak banana? Czy ktoś jest ubrany jak ubrany? Czego jestem szary? Ktoś mi zabrał banana. Ktoś mi banana zabrał. Equip, equip. Co, co jest w ogóle? Zabawi. O, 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 w końcu ktoś startuje. Jest! No, cztery minuty filmu minęły, zanim ja coś znalazłem w ogóle. Bez sensu. <clears throat> Więc jest ki... Ki... A... Giat. Teraz takie to się nie uda. O nie, jestem crewmate'em. A, czy ja jestem po prostu zwykłym crewmate'em, dobra. Może być mi to nie przeszkadza. Eee, o kurde, muszę iść na, na O dwa. Zanim sobie tam pójdę, pójdę tutaj, tutaj, tutaj i pójdę do elektryki. Bo dawno nie grałem z tego. Mam Amongusa. Jezus Maria! Zamorduję, prawda? Też tak czuję, że ktoś mnie tutaj za chwilę zamorduje. Tak od razu z bańki. <clears throat> No, dawaj szybciej, szybciej, szybciej. Wiedziałem, co się stanie. Hmm. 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 Jak on mówi, że black, to pff, git. Hmm.
Ja nie wiem, co teraz piszę. Go voted black. No nie wiem, tam pisze, że black chyba, nie? Spielgit się nazywam. Spiel. Guild. Dump. Hmm. Shut. Shut up. Z nim to nie można, nie? W końcu zagłosował, czy co? O, to dopiero za pięćdziesiąt minut się, z sekund się skończy. Hmm. Hmm. Porąbane. A ja nie wiem, czy... Ech. Każdy zabloku zagłosował na tego czarnego. I teraz tak, czy czarny był impostorem? O kurde. Not, czyli nie był. Bara, przynajmniej dostałem nauczkę. <clears throat> Przepraszam, tak kaszlałem, coś tam mi się dzieje. Ale wiem, co to jest. To jest na sto, na stówę to jest czerwony. Hmm. Co jest? What? Hmm. Okej, okej. Okay. E, just. Jak się pisze just? Okej, it's... Okej. Lime green. Jeśli słucha mnie.
Noszone P K Nike za blokiem. Teraz życie. Teraz takie to on jest impostorem. Co? A ja wiem, kto już jest. Ja daję emergency, nie? Ja daję emergency, bo ja już wiem, kto jest. Ja wiem, kto jest na spot. Dobra. It's blue. <clears throat> A no serio, tak. Mhm. Wy, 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 Spielgritus trust me vote him. O kurde. Mam nadzieję, że on... A tak. Patrz, jak mu teraz pocisnę. Hmm. Hmm. Brach, sorry, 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 brach. Sorry, brachu. <laughs> <laughs> Wiedziałem, że to tak działa, nie? Tym jeszcze gramy dwanaście minut. <clears throat> Ja już w końcu nie wiem, kto, to, kto jest tym, tym. Serio? Teraz nie będą na mnie głosować. Bra, what? It's me, napiszę. No. What? No. Niech wam będzie. Okej, okej. Możemy. Możemy tak zrobić po prostu. Dobrze. Dobrze. Po prostu możecie mnie wyrzucić. Hmm. Nie no, ja nigdy tych testów. O, moja, moja, mój ulubiony test. Ja zawsze to umiałem. No to jest impossible. Dobra. No i stąd wyjdę. Po prostu sobie załatwię inne sprawy. Ja wiem, to jest chyba Sanisza. Sanisza może być, tak szczerze. No. <laughs> Znaczy jedna przegrała S. Nie, no dobra. I to by było na tyle. Nie wiem, jakie wam gry jeszcze przygotuję, ale papacki.